LUKKAST.
Głos serca z Magdą. Dziękujemy, że jesteście. Witajcie w podróży, która nie toczy się po ziemi. Dziś wzniesiemy się 600 metrów nad ziemią w świat twórczości Tomasza Sławińskiego. SawynArt to opowieść o odwadze, emocjach i wolności. Każdy utwór, każdy kadr, każdy dźwięk to fragment serca artysty. To nie tylko sztuka, to doświadczenie, które porusza głęboko i nie pozwala zapomnieć. Wyobraźcie sobie, że stoicie 600 metrów nad ziemią. Poniżej świat codzienności, świat zgiełku obowiązków i pośpiechu. Powyżej niebo, cisza, przestrzeń, w której wszystko staje się możliwe. Tam właśnie zaczyna się świat SawynArt, świat Tomasza Sławińskiego. Nie jest to zwykły artysta, to człowiek, który w swojej twórczości stawia szczerość ponad wszystko. Nie ma tam kalkulacji, sztuczności, ani tanich efektów. Każda fotografia, każda melodia, każdy podcast to nic innego jak szczera rozmowa z nami, słuchaczami, widzami. To życie uchwycone w dźwiękach, kadrach 600 metrów nad ziemią. Tomasz Sławiński zaczynał jak wielu twórców, artystów od pasji, od potrzeby wyrażania siebie. Ale szybko zrozumiał, że sztuka nie jest tylko dekoracją świata. Sztuka jest mostem między sercem artysty a sercem odbiorcy. Na kanale YouTube SawynArt oraz w jego podcastach i na Spotify widzimy człowieka, który nie boi się pokazać wrażliwości, który nie boi się mówić o emocjach, które większość z nas skrywa. To nie jest promocja, to dialog.
Na Instagramie dzieli się inspiracjami i fragmentami pracy, na TikToku krótkimi formatami wideo, a na Twitterze refleksjami i linkami do nowych utworów. Wszystko po to, by prowadzić odbiorcę w podróż przez emocje i sztukę. Tytuł projektu 600 metrów nad ziemią to nie tylko wysokość. To metafora wrażliwości, odwagi i spojrzenia na świat z dystansem, ale i głębią. Na Spotify znajdujemy album o tym samym tytule, który jest muzycznym zapisem podróży artysty. Utwory takie jak Planeta dwóch serc opowiada historię miłości, tęsknoty, bliskości. Każdy dźwięk jest wyrażony, każdy akord niesie emocje.
Na planecie bezimiennej, gdzie róże w blasku lśniły, mężczyzna sam wędrował, choć serce mu już biło. Tęsknił za kimś, kto nadejdzie wśród czerwieni i purpury. Czekał na iskrę, na promyk, co rozproszy jego chmury.
Miłość to planeta, co w sercach nam rozkwita. Przetrwa każdą burzę, gdy wierność w nas zakwita. Bo najważniejsze jest to, co niewidoczne dla oczu. Wytrwałość w trudzie, w deszczu, w każdym życia mroku.
Aż kapsuła z marzeń tkana wylądowała cicho, z niej kobieta wyszła z uśmiechem, co rozjaśniał licho. Oczy jak dwie jasne gwiazdy, głos jak melodia z dali. Szukała barw i ciepła, by serce swe zakorzenić w dali.
Miłość to planeta, co w sercach nam rozkwita. Przetrwa każdą burzę, gdy wierność w nas zakwita. Bo najważniejsze jest to, co niewidoczne dla oczu. Wytrwałość w trudzie, w deszczu, w każdym życia mroku.
Lecz przyszły burze serca, zwątpienia, cienie rzuciły, czy to znak, by odejść? Słowa drżące padły, róża potrzebuje deszczu. Mężczyzna jej przypomniał, trwajmy razem, chrońmy to, co najważniejsze w nas.
Miłość to planeta, co w sercach nam rozkwita, rozkwita. Przetrwa każdą burzę, gdy wierność w nas zakwita. Bo najważniejsze jest to, co Niewidoczne dla oczu, wytrwałość w trudzie, w deszczu, w każdym życia mroku.
Teraz razem na planecie dwóch serc, gdzie miłość śni. Słońce grzeje duszę, róże kwitną w każdy dzień. To nie tylko słońce, lecz wiara i cierpliwość. Co prawdziwe, to jaśnieje w każdej życia przeciwności.
Inny utwór, Dobroć, przypomina o sile prostych gestów i empatii, o tym, jak ważne jest zauważanie drugiego człowieka. Słuchając tych kompozycji, czujemy, jak muzyka Tomasza nie jest tłem. Ona prowadzi nas, opowiada, koi, czasem porusza do łez.
Które rozświetla nawet najciemniejsze dni. Wierząc w ludzi, dostrzegając to, co w nich najlepsze, otwieramy drzwi do pięknych niespodzianek. Czasem to właśnie przypadkowe spotkania z życzliwymi osobami potrafią odmienić nasz los. Dobrzy ludzie istnieją. Wystarczy w nich uwierzyć i pozwolić im zagościć w naszym życiu.
Podcasty Tomasza to prawdziwa rozmowa. Nie znajdziesz w nich pustych słów, sloganów ani banałów. To opowieści o wrażliwości, sztuce i ludzkim życiu. Wyobraźcie sobie, siadasz z kubkiem kawy, w tle cichy dźwięk deszczu. Tomasz zaczyna mówić o codzienności, o emocjach, o tym, że czasem trzeba się zatrzymać, żeby naprawdę poczuć. Każde z nim spotkanie jest jak list do słuchacza, pełen szczerości, pełen refleksji, pełen życia. Słuchając jego podcastów, masz wrażenie, że nie jesteś sam ze swoimi uczuciami, że ktoś w końcu mówi językiem twojego serca. Tomasz potrafi fotografować muzyką i muzykę malować obrazem. Każdy element jego twórczości dopełnia drugi, tworząc pełną emocjonalną całość. Social media dla Tomasza to nie marketing.
To kontynuacja dialogu. Na Instagramie dzieli się fragmentami życia, inspiracjami i procesem twórczym. Na TikToku krótkimi opowieściami, które łączą obraz, dźwięk i emocje. Na Twitterze komentuje świat i odpowiada na refleksje fanów, pokazując swoją perspektywę. To wszystko sprawia, że odbiorca czuje się częścią jego podróży. 600 metrów nad ziemią. Twórczość Tomasza uderza prosto w serce. Jego utwory i podcasty są jak emocjonalna torpeda. Trafiają w nas i zostają. Jednym z najnowszych utworów SawynArt jest Where Souls Touch. Ten utwór to nie tylko muzyka, to podróż w głąb ludzkiej duszy. Utwór otwiera przestrzeń, w której spotykają się emocje, wspomnienia i najskrytsze pragnienia. Każdy dźwięk, każdy rytm i każdy wers liryczny zdają się mówić: tu jesteś naprawdę sobą, tu jest twoje uczucie, tu twoje uczucie ma znaczenie. SawynArt w tej kompozycji tworzy atmosferę pełną czułości, refleksji i nostalgii. Słuchając tego utworu, czujemy, jak nasze własne emocje rezonują z muzyką. Radość miesza się z melancholią, a nadzieja z tęsknotą. To opowieść o spotkaniu dwóch dusz, o prawdziwym zrozumieniu, o tym, że czasem jedna melodia może powiedzieć więcej niż tysiąc słów. Utwór jest ten mostem między sercami. Zachęca, aby zatrzymać się na chwilę, wsłuchać w swoje uczucia i poczuć więź z drugim człowiekiem. Ta muzyka pozostaje w pamięci i w sercu. Pobudza refleksję i inspiruje do otwarcia się na emocje, które w codziennym zgiełku często pozostają nieusłyszane.
Among letters written at night, I searched for your breath. In words that smelled of longing, I found you.
And that's it. Though the world divided us with walls, and sometimes I lack strength, you said, let's build it ourselves, a bridge made of hands that know no moments. Because together we can rise above every storm, every shadow. Like Michelangelo in marble, let's engrave, not fear. I don't need wings when you're next to me. Because together, truly together, we can reach the stars. Ooh, your eyes, my light, your voice, my silent home. And though the road was winding, it still led to dreams. Because together we can rise above every storm, every shadow. Like Michelangelo in marble, let's engrave love, not fear. I don't need wings when you're next to me. Because together, truly We can reach the stars. Let this bridge of our hands never fall apart. Because love, when it's true, always finds a way forward.
Wśród listów pisanych nocą szukałem twojego tchu. W słowach, co pachniały tęsknotą, znalazłem ciebie wśród burz. Choć świat nas dzielił murami i czasem brakowało sił, ty mówiłaś, zbudujmy sami most dłoni, co nie zna chwil, bo razem możemy wznieść się nad każdą burzę, każdy cień, jak Michał Anioł w marmurze. Wyryjmy miłość, nie lęk. Nie potrzebuję skrzydeł, gdy jesteś obok mnie, bo razem, naprawdę razem możemy dosięgnąć gwiazd w dzień. Twoje oczy, moje światło, twój głos, mój cichy dom. I choć droga była kręta, to prowadziła do snów wciąż, bo razem Możemy wznieść się nad każdą burzę, każdy cień, jak Michał Anioł w marmurze. Wyryjmy miłość, nie lęk. Nie potrzebuję skrzydeł, gdy jesteś obok mnie, bo razem, naprawdę razem możemy dosięgnąć gwiazd. Niech ten most z naszych dłoni nigdy się nie rozpadnie, bo miłość, gdy jest prawdziwa, zawsze znajdzie drogę dalej.
Tomasz Sławiński nie stoi w miejscu. Planuje nowe utwory, podcasty, nowe plenery zdjęciowe. Chce wciąż eksplorować emocje, prowadzić nas w głąb siebie i świata, który często pozostaje niezauważalny. Jego sztuka inspiruje, że warto mówić prawdę, warto być wrażliwym, warto żyć pełnią życia. Jeśli chcecie wznieść się ponad rutynę, poczuć prawdziwe emocje, zobaczyć świat oczami artysty, odwiedźcie YouTube'a SawynArt, Spotify, Instagram, Twitter. Bo SawynArt to coś więcej niż projekt. To podróż w głąb siebie. To spotkanie serc, które biją mocniej 600 metrów nad ziemią. Otwórzcie serce, posłuchajcie, poczujcie. Ta podróż zaczyna się tutaj, z Tomaszem Sławińskim i jego światem, który zostaje w nas na bardzo, bardzo długo.